Siema, z tej strony Nikmak, witam was w pierwszym filmie na tym kanale z Robloxika. Dzisiaj robimy sobie prawo jazdy. Właśnie mnie ziomek zawozi na prawo jazdy. No i jedziemy, mam nadzieję, że uda mi się zdać może za pierwszym razem. Zobaczymy. No właśnie mnie zawozi ziomek na prawo jazdy. Mam czterdzieści dwa tysiące, myślę, że wykorzystam to idealnie na prawo jazdy. Myślę, że tyle kasy mi na pewno wystarczy, aż tyle razy tego prawo jazdy nie chcę zdawać. Właśnie jestem na serwerze z widzami, bo właśnie trwa live. No a co? My postaramy się zdać prawo jazdy, będziemy robić, będziemy robić dwa egzaminy, pierw na papierze, potem zrobimy sobie teoretyczny. Więc bierzemy sobie numerek, pierwszy teoretyczny, potem praktyczny. Uwaga. Jaki mam numerek? B zero jeden, uwaga. A A zero trzy, okej. Witam. Ja chciałem zdać prawo jazdy, okej. Widzowie, robimy sobie egzamin. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Czy zjeżdżając z drogi publicznej na parking włączasz się do ruchu? Tak. Czy przed wjechaniem na tory należy u-, upewnić się, czy nie zbliża się pojazd szynowy? Tak. Czy włączając się do ruchu musisz zachować szczególną ostrożność? Tak. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu? Tak. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu? Tak. By wolno poruszać się na autostradzie, kierując samochodem osobowym? Eee, uwzględniając warunki atmosferyczne, taki ruch się odbywa śnieżyca, ulewa nie, nie mniejsza niż czterdzieści kilometrów. Wolno <laughs> zapewnia panowanie nad pojazdem uwzględniając warunków, taki ruch odbywa nie wyższa niż sto czterdzieści kilometrów na godzinę? Tak, mi się wydaje, że tak. Jaki odstęp należy zachować podczas wymijania? Co najmniej metr. Co najmniej dwa. Co najmniej metr. Zakończ. No a teraz normalny egzamin. Czy masz obowiązek bezwarunkowo zatrzymać pojazd przed linią złożoną z trójkątów? Przed linią złożoną z... Pomocy! Widzowie z czatu, pomocy! Pomocy, widzowie z czatu! <laughs> Ale tak. Nie, wróć do następny. Czy numer <laughs> telefonu sto dwanaście jest ogólnopolskim numerem? Tak. Czy jako uczestnik wypadku drogowego masz obowiązek podać swoje dane personalne na żądanie, która brała w nim udział? Nie. Czy kierujący pojazdem silnikowym masz obowiązek stosować się do poleceń sygnałów wydawanych w nocy poza obszarem zabudowanym przez pracownika kolejowego na przykład? Tak. Czy wjeżdżając z zatoki masz obowiązek zachować? Tak. Czy masz obowiązek zachować odstęp co najmniej metr od omijanego obiektu? Tak. Czy cofanie na drogę dwukierunkową jest zabronione? Czy cofanie na drogę dwukierunkową jest zabronione? Dam tak. Daję wszystko tak. Czy zbliżając się do skrzyżowania drogą z pierwszeństwem przejazdu musisz zachować szczególną ostrożność? Do skrzyżowania drogą z pierwszeństwem przejazdu. Z pierwszeństwem przejazdu. No to zawsze trzeba ostrożność zachować. No co to jest za pytanie? Czy kierując ma, czy kierujący ma obowiązek stosować się do tak zwanej jazdy na suwak, gdy nie ma zaznaczonego zmniejszenia prędkości? Nie.
Czy na parkingu znajdującym się w strefie ruchu mają zastosowanie zas... Czy na parkingu znajdującym się w strefie ruchu mają zastosowanie zasady ruchu drogowego? No oczywiście, że tak. Czy zbliżając się do przejazdu tramwajowego masz obowiązek upewnić się, czy na nie... Tak. Czy przejeżdżając przez kałużę powinieneś zmniej- zmniejszyć prędkość tak, aby uniknąć ochlapania pieszych? Tak. Bym dał nie, ale... Czy masz obowiązek zachować bezpieczny odstęp od wyprzedzanego pojazdu? Tak. Czy wyprzedzając rowerzystę musisz zachować? Tak. Czy sygnał żółty migający oznacza, że za chwilę zapali się sygnał czerwony? Nie. Czy przed wjechaniem na tory należy upewnić się, czy nie zbliża się pojazd szynowy? Tak. Czy wjeżdżając ze strefy zamieszkania włączasz się do ruchu? Tak. Czy zbliżając się do drogi dla rowerów musisz zawsze się zatrzymać? Nie. Drogi, drogi dla rowerów. W sensie drogi rowerowej po prawej stronie, to czemu masz się zatrzymywać tak szczerze? Bo to nie są pasy dla rowerów, to nie. Czy sygnał żółty migający oznacza, że za chwilę zapali się sygnał zielony? Nie. Migający to jest, że są wyłączone światła. Czy na jezdni jednokierunkowej dopuszcza się do wyprzedzania pojazdu szynowego z lewej strony? E, jezdnia kierunk- jednokierunkowa, nie. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w A S R, czyli układ zapobiegający poślizgowi kół na wzniesieniu? C. <laughs> Jakiego sygnału dźwiękowego można użyć w pojeździe samochodowym? O zmiennym tonie, o dowolnym to zmiennym tonie. Która z czynności należy wykonać, gdy działający system A B S wypycha w czasie hamowania pedał hamulca? Zmniejszyć siłę nacisku na pedał. Zmniejszyć, może zmniejszyć siłę, no nie wiem, ja, ja nie zdaję prawa jazdy w prawdziwym życiu, co wy? W przypadku, gdy kierujący przekroczył dopuszczalną prędkość o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, starosta wydaje decyzję administratora o zatrzymaniu prawa jazdy na okres ile? No ja nie jestem policjantem. Dwa miesiące. Czy można samochodem ciężarowym przewieźć dziecko o wzroście poniżej tylko pasami bezpieczeństwa, poniżej metr pięćdziesiąt? Tak, ale jeśli rzecz co najmniej dam to ostatni. To źle dałem, dobra, nieważne. Eee, które z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? Często unikanie gwałtownych hamowań i przyspieszeń. Czy rzeźba terenu jest czynnikiem, który powinien brać pod uwagę, dobierając prędkość jazdy na drodze? Jest czynnikiem, który...
Tak. Czy każdy ma obowiązek udzielania pierwszej pomocy? Yy, tak, gdyż można... Tak, można samodzielnie wykonać. Co w pierwszej kolejności należy zrobić, gdy dziecko znajduje się w foteliku, zachłysnęło się jedzeniem? Bezpiecznie zatrzymać samochód, wyjąć dziecko i trzymając uderzać między... Dokładnie. Na jakie czynniki i okoliczności musisz zwrócić uwagę, dobierając bezpieczną prędkość dojazdu do panujących warunków? Rodzaj nawierzchni oraz warunki panujące tylko na prędkość innych. Rodzaj nawierzchni oraz warunki panujące na drodze. Kiedy masz obowiązek wyłączyć tylne przeciwmgłowe? Tylne światła przeciwmgłowe. Widoczność wzrośnie do trzydziestu metrów, czterdziestu, trzydziestu metrów. Jaki odstęp należy zachować podczas jazdy wyprzedzania motocykla? Bezpieczny, ale nie większy niż jeden metr. Zakończ egzamin. Widzę, właśnie się udało nam zdać egzamin za pierwszym razem i teraz lecimy już na normalne zdawanie, czyli na egzamin praktyczny. Mam numerek B zero trzy. Uwaga, czy wskoczy numerek B zero trzy? Jest. Stanowisko numer cztery.
Czwarte.
Dobrze. Zobaczymy, czy mi się uda. Kierunkowskazy sprawdzamy. Działają.
Proszę przygotować pojazd do jazdy.
E, włączamy światełka. No i odpalamy samochód.
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu.
Proszę ruszyć i zatrzymać się w polu na końcu toru. Dobrze, jedziemy. Powoli. Nie śpieszymy się, żeby nie było. Pozdrawiam Haciek. Haciek widzę tutaj obserwuje. Albo to Maciek, nie wiem, zobaczymy. Znaczy, no nie zobaczymy w sumie. Ale pozdrawiam go serdecznie. Będzie na filmiku. Uwaga.
Proszę wycofać się na początku toru.
Okej. Teraz wycofujemy. Czyli wsteczny, no i cofamy. Cofamy. Pozdrawiam widzów tutaj. Widzę, że pomagają mi. Spokojnie, spokojnie. Na spokojnie. Kliknij tylne i schowasz wynik. Poczekajcie. Udało się!
Proszę podjechać na wzniesienie.
Teraz podjeżdżamy na, na wzniesienie.
Proszę ruszyć
Proszę zjechać z tego wzniesienia.
przed znakiem na górze.
<laughs> Zjedźcie z tego wzniesienia, bo mnie coś popierdzieli. Dobra. Dobra. Jedziemy.
W porządku. Teraz
I teraz wyjeżdżamy na ulicę, widzę. Dobra. Wyjeżdżamy na ulicę.
na najbliższym skrzyżowaniu proszę
Uwaga. No proszę, nie przeszkadzajcie mi, no. Trzeba się zatrzymać. Stop. Włączamy kierunek, no i w prawo. Ej, bo będę kikował z serwera, jak ktoś mi będzie przeszkadzał.
na rondzie.
Wiem, że mogę przejeżdżać przez niego. Pierwszym wyjazdem, dobra.
No! Nie włączyło, szczerze nie skręciło mi praktycznie. Co to jest za gra? Dobra, jadymy. Na spokojnie, dobra. Żeby nic nie zepsuć. Żeby mnie nigdzie nie zarzuciło ani nic. Trzymamy się prawej strony tego. Ale wy mi przeszkadzacie, widzowie. Ja już wiem, jak to z widzami się zdaje. Jak ja sam zdawałem, to było...
Na rondzie proszę pojechać pierwszym wyjazdem.
Dobra, najechałem prawie na linię. Dobra, pierwszy wyjazd. Na rondzie pierwszy wyjazd, dobra. Na rondzie w prawo. Dobra. Okej, jadymy. No a to jest stresujące. Przydałby mi się pojewany na wejściacie.
Proszę skręcić w prawo.
W prawo? Okej. Pojewany by mnie trzymał na duchu. Ja przy nim też byłem, jak on zdawał. A go przy mnie nie ma, jak ja zdaję. No weź tym różowym złomem. Dobra, tu jadę środkiem.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Tu w lewo. A i tu po prostu jadę środkiem drogi, co nie? No. Dobra. Dam mu. <laughs> Trochę dam mu, ale nie za mocno. <laughs> Dawaj tyłem jeździsz? Ta, tyłem. Tyłem. To sam zrób prawko tyłem. Zobaczymy, jak ci pójdzie.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo.
W prawo, dobra, w prawo. Kierunek. Włączony. Dobra. I zdałem? Ta, robiłeś tyłem i zdałeś. Okej. Tylko nie wiem, czy w ogóle z tyłem się da, czy ci w ogóle zalicza. Pewnie zrobiłeś dwa na godzinę i coś mówisz. Możesz pięćdziesiąt na spokojnie jechać? Dobrze, no ja jadę czterdzieści. I nie chcę jakoś więcej jechać. Jakoś więcej sobie nie ufam. <laughs> czterdzieści cztery mi wystarczy. Zalicza? A, spoko. Tak, to może jeszcze zrobię z zamkniętymi oczami, żeby było jeszcze bardziej hardkorowo, jak ja tak nie umiem zdać prawo jazdy, a co dopiero tyłem. Weźcie, bo wy, wy na, tak mi pokazujecie, że ja niby za wolno jadę. Ja, ja tak myślę właśnie, bo wy tak szybko zasuwacie. O, czekajcie, bo teraz będzie ciężko. Tu trzeba zwolnić.
W skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
No weźcie, odwróćcie mi tam drogę. E. Czy jakie lagi są na tym serwisie? Ziomek, bo... Nic nie jedzie, nic nie jedzie.
Dobra. Udało się, udało się. Tu jest wąsko, dobra. Udało się, widzowie. Najgorzej jak się jedzie po tej, po tej jednej stronie. No weź jedź szybciej. No nie baguj się we mnie, bo mnie stresujecie. Można dołączyć na serwa? Może każdy dołączyć. Tylko ja będę akceptował po tym, jak zdam prawo jazdy. Bo teraz wolę uważać. Wolę nie dodawać na razie. Dobra. No co ty tym tirem jeszcze mi jedziesz?
Thanks for the follow.
Dziękuję za follow. Może dziewięćdziesiąt tu jechać? Okej, to sobie jedź dziewięćdziesiąt, ja nie chcę.
Thanks for the follow.
No właśnie, ja nie chcę dziewięćdziesiąt jechać.
Thanks for the follow.
Mnie zarzuca. Dzięku, dziękuję za follow wszystkim.
Thanks for the follow.
Pozdrawiam. No. Dziękuję, pozdrawiam.
Thanks for the follow. Thanks for the follow.
Nie czytam czatu na razie, widzę, jak coś nie czytam czatu.
Thanks for the follow.
No ciężko teraz w, tym, w tych czasach prawo jazdy zdać, bo tu nawet nie można na linię najechać, bo od razu jest błąd. W prawdziwym życiu le-, łatwiej się zdaje niż w grze. Kolego, kolego z szarego auta, przysięgam, jak wyjdę, jak wyjdę z tego egzaminu, to masz kika z serwera.
Thanks for the follow.
Jeszcze raz na mnie najedziesz i ci kika daję. Jak przez kogoś z was nie zdam prawo jazdy, to cię kika z serwera. Czekajcie, bo to trzeba zwolnić. Tu prosto, co nie? Na darmowo. Tu jest niebezpiecznie, bo to jest cały czas linia ciągła. Ej, dobra, jak zdam za drugim razem, to nie będzie lipy.
Proszę pojechać drugim wyjazdem.
Drugi wyjazd, dobra. Spoko. Damy radę. Drugim wyjazdem. Patrząc na to, że ja wtedy zdawałem o drugiej w nocy to prawo jazdy i jakby zamknięt... O, śmieciara. <laughs> Zamkniętymi oczami. I co, jak ja bym miał tą śmieciarę teraz wyprzedzać, to co, nie mogę wyprzedzać, czy co? Zatoczka. Czekajcie. No nie parkujcie w tej zatoczce nawet, bo chyba wam coś zrobię. Chyba was przytulę. Okej, coś takiego może być? Jeszcze.
Proszę wyjechać z zatoki i jechać dalej prosto.
I co, ja mogę teraz tym wsteczny dać? Kierunek, dobra. Dobra, damy radę, widzowie. O, chociaż tu jest ten. Czekajcie, bo tu jest... Tu jest trochę ten, ciasno.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
W lewo na skrzyżowaniu, okej. Tu trzeba tak.
Dobra, okej. Dałem radę.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
Przypominam, że N P C są wyłączone. Na tym skrzyżowaniu też trzeba kierunek zwrócić. I to wy wszyscy jeździcie tymi autami. Jest proste ogólnie, ale wiesz, jaki to jest stres, jak to robisz. Bo ja chcę, ja to teraz nagrywam pod odcinek. Ja bym mógł to, wiesz, poza, poza live'em, to ja bym to robił w kółko, ale ja chcę, żeby... O, tu też jest ciężko na tym zakręcie. Może kiedyś było, kiedyś było na pewno łatwiejsze, słyszałem, bo można było linię najeżdżać i w ogóle. Te zatoczki były łatwiejsze nawet. W sensie...
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo.
W lewo. Okay. I dobra, już jestem na miejscu. Jak ja się tu dziś wywalę, to nie wiem, co zrobię. To już nie oddajemy.
Dalej proszę jechać drugim wyjazdem.
Drugi wyjazd, widzowie. Puść mnie, puśćcie mnie. Jesteśmy już na końcu, no proszę was.
Thanks for the follow.
Zrzuciło mnie. Kierunek. Za wszystkie gifty i tak dalej podziękuję po, po tym, po
Thanks for the follow.
Proszę skręcić w lewo do środka i zatrzymać pojazd.
jak, jak zdam. Dobra. W lewo do ośrodka.
Thanks for the follow.
Kierunek.
Thanks for the follow.
Dobra. I zaparkuję jeszcze tu, żeby łuso było. Iś!
Nie mam się do czego.
Nie mam się do czego przyczepić, egzamin został zakończony. Dziękuję widzowie za oglądanie tego odcinka. Zrobiłem egzamin, jak widać zdane. Wynik mamy. Pozytywny. Wszystko, nie ma do czego się przyczepić. Dziękuję wam za oglądanie.